Lekarz każe dużo chodzić, ruszać się, prawda? No to tyle mamy. Dobrze, że mamy ten park, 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 park. Dzisiaj widziałam policjantów dwóch. Chodzili dwa razy tam i z powrotem. Chodzili tam i z powrotem, tam i z powrotem, tam i z powrotem, tam i z powrotem. Park, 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 park. Park, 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 park. Po tym oświetleniu, bo to ładnie taki, no fontanna tam tryskała spod tego. I ja podchodzę do tych panów i mówię, żeby tam, po co to naprawiają? Ja mówię, to bez przerwy zepsute będzie. No bo jak to nie szanowali, niszczyli, no to... No i wyłączyli to już teraz, nie ma.
Tam było ślicznie.
Zadowolona jestem.
Ślicznie było, kolorowo tam na dole.
Pięknie, pięknie. No ale przecież nie będą stale naprawiać, a matka, ojciec siedzi i widzi, że dziecko...